Alicja Śliwicka, aktualna mistrzyni Europy do lat 18, wystartuje w Mistrzostwach Świata. Na początku października utalentowana toruńska szachistka powalczy w Indiach o tytuł najlepszej juniorki na świecie. Ponad miesiąc temu Alicja Śliwicka wywalczyła w Bratysławie tytuł mistrzyni Europy juniorek. Dzięki temu w zbliżających się Mistrzostwach Świata wystartuje z bardzo wysokim rankingiem. Torunianka przystąpi do rywalizacji z czwartym numerem i będzie w gronie faworytek do medalu. Trzy szachistki, które sklasyfikowano przed Alicją Śliwicką, są zdecydowanie w jej zasięgu.
Z tymi przeciwniczkami już się mierzyłam kilkakrotnie w poprzednich mistrzostwach Europy i świata. Pierwszy numer ma Rosjanka, która jest faworytką i również w zeszłym roku była pierwsza do lat 18. Grałam z nią kiedyś w szachach szybkich i błyskawicznych, to było w zeszłym roku i miałyśmy dwa remisy. I jeszcze grałam z nią w 2011 roku, to udało mi się wygrać.
Mistrzostwa Świata Juniorek to nie jedyne ważne zawody, do których przygotowuje się Alicja Śliwicka. Torunianka otrzymała też powołanie do kadry narodowej seniorek na turniej drużynowy.
To będzie oczywiście bardzo ważny dla mnie turniej, ale będę mieć później po nim jeszcze ważniejszy dla mnie turniej, ponieważ będę grać na drużynowych mistrzostwach Europy Kobiet w składzie razem z najlepszymi w Polsce kobietami.
Mistrzostwa Świata Juniorek zaplanowano od 1 października w Indiach, a drużynowe Mistrzostwa Europy ponad 3 tygodnie później w Batumi w Gruzji.